Witam na kanale Gandalf Fotografii. Dzisiaj drugi odcinek, który będzie dotyczył wywoływania odbitek. Zrobimy pierwsze zdjęcie z negatywu, który wywołaliśmy i pokażę Wam, jak to zrobić, pokażę, co potrzebujecie, aby ten, taką odbitkę zrobić u siebie w domu. Nie potrzeba dużo. Tak naprawdę potrzebujecie głównie powiększalnik. Powiększalniki tutaj są za moimi plecami. Od tej strony pierwszy, mój chyba ulubiony, taki bardzo oldschoolowy powiększalnik Leiki, który obsługuje negatywy małoobrazkowe, czyli właśnie takie jak, jak wywoływaliśmy. Powiększalnik Dursta, który może też obsługiwać format sześć na sześć, nawet jest to napisane, czyli już negatywy średnioformatowe. Powiększalniki czeskie Magnifaxa, tak samo formaty sześć na sześć, sześć na siedem. Możecie kupić Magnifaxa trójkę, Magnifaxa piątkę, możecie kupić Krokusa polskiego. Krokus może być też sześć na dziewięć. Możecie też kupić powiększalnik wielkoformatowy, jeśli macie aparat wielkoformatowy. Tylko że taki powiększalnik niekoniecznie zmieści się w waszej łazience albo w pomieszczeniu, które przeznaczycie na ciemnię. Tak naprawdę niewiele tego potrzeba. Tak jak powiedziałem, mamy ten proces suchy, czyli naświetlanie i najważniejszy jest tutaj powiększalnik. No i potem ten proces mokry i potrzebne są kuwety plus oświetlenie czerwone. I po kolei teraz opowiem Wam konkretnie, jakie akcesoria do tego powiększalnika, do kuwet i jak to zrobić. Tak jak mówiłem, najważniejsza część to jest powiększalnik. Ja tutaj wybrałem taki w sumie najmniejszy powiększalnik ze wszystkich, które mam w swojej ciemni. To jest Opemus pięć A z głowicą Meochrom. Opemus pięć A obsługuje format sześć na sześć maksymalnie. Ja tutaj mam w tym momencie włożoną ramkę do formatu małoobrazkowego, czyli do takich negatywów, jak wywoływaliśmy w pierwszym odcinku. I odbitki będziemy robili właśnie dokładnie z tego negatywu. Co nam przyda się do tego naszego powiększalnika, do, do, ogólnie do naświetlania? Jeśli pracujemy na papierach multigradacyjnych, czyli coś takiego, To są papiery, które mają zmienny kontrast i po prostu kupujemy jedną paczkę i możemy zrobić zdjęcie, które będzie bardzo miękkie lub bardzo kontrastowe, lub powiedzmy, że standardowo ustawiony kontrast. I to regulujemy naszą głowicą. W następnym odcinku dowiecie się, jak regulować ten kontrast, jak pracować na papierach multigradacyjnych. Opowiem Wam o tym. Jeśli nie macie głowicy do koloru, bo to jest głowica typowo do, do zdjęć kolorowych, ale wykorzystywana do pracy z materiałami czarno-białymi, czyli wtedy macie powiększalnik, który ma założony zamiast głowicy meochrom zwykłą taką głowicę z, z żarówką mleczną. Wtedy musicie pracować na papierach stałogradacyjnych. Papiery stałogradacyjne, ja tutaj mam takie wersje Fomy, mają ustawienia kontrastu zdefiniowane. Może być papier miękki, bardzo kontrastowy, czyli twardy, może być standardowe ustawienie kontrastu i Wy decydujecie, patrząc na odbitkę, jaki ustawić kontrast. Zakładamy, że odbitka jest dobrze naświetlona, ma bardzo dobre przejścia tonalne, ma głębię czerni, ma światła, czyli ma być, jest idealny negatyw i po prostu robimy z tego taką normalną odbitkę. Co jest bardzo ważne przy powiększalniku? Tak samo jak w aparacie, ważna jest optyka. Obiektyw w powiększalniku decyduje o ostrości zdjęcia. I warto się zastanowić, czy nie zainwestować w troszkę lepszy obiektyw. Ja na przykład mam tutaj obiektyw Leiki, mam obiektywy Dursta, mam też obiektywy Rodenstocka, Nikona, ale mogą być także obiektywy czeskie, to są Meopta, Anaret i tu jest wersja osiemdziesiąt milimetrów. osiemdziesiątka jest do negatywów średnioformatowych. Pięćdziesiątka wystarczy do obiektywów, do negatywów małoobrazkowych. Jeśli macie takie dwa obiektywy, pięćdziesiątkę i osiemdziesiątkę, spokojnie obsłużycie obydwa formaty negatywów, czyli sto trzydziestkę piątkę i sto dwudziestkę. Bardzo ważny jest zegar. Ustawiacie czas naświetlania, musicie go konkretnie wybrać, przygotować i wystartować z naświetlaniem. I tutaj nie ma pomyłki, jeśli miało być sześć sekund, ustawiacie sześć sekund i możecie zrobić dziesięć odbitek i one będą tak samo naświetlone.
Przydatne są maskownice. Co to jest maskownica? To jest urządzenie, które jest odpowiedzialne za zrobienie ramki na zdjęciu, czyli coś takiego jak tutaj. A przy okazji też dociska idealnie papier, przez co to zdjęcie jest ostre, bo jeśli będzie się Wam wybrzuszał, to jednak może być taka lekka nieostrość na którejś części ze zdjęć, ze zdjęcia. Dlatego maskownica jest bardzo przydatna. Korzystajcie z niej, ale nawet jeśli jest ta maskownica, warto ten papier prostować po wyjęciu z pudełka. Ja sobie go owijam w ten sposób, delikatnie, żeby go nie połamać. Czasami nawet robię coś takiego i ten papier już jest bardzo taki prościuteńki. Nawet gdybym go położył na gładko tutaj, to no prawie jest, jednak rogi się podnoszą, czyli to oznacza, że jednak możecie mieć nieostre zdjęcie na rogach. Co dalej? Jeśli korzystacie z głowicy, to tutaj jest halogen w środku. No i musicie wtedy mieć takie urządzenie, które z dwustu dwudziestu, dwustu trzydziestu teraz zrobi dwanaście woltów. Czyli takie trafo, bardzo ciężkie. Jeśli nie macie głowicy, pracujecie na zwykłej, jest to zwykła żarówka, normalnie do kontaktu. No jak po ciemku ustawić dokładnie ostrość? Do tego są takie urządzenia, mam ich kilka. Przyglądamy się tutaj w tym okienku, mamy powiększony obraz pod powiększalnikiem i w ten sposób łatwiej jest precyzyjnie ustawić ostrość. To urządzenie Patersona ustawia na ziarenka negatywu, na halogenki srebra, które są na negatywie, także możecie bardzo, bardzo precyzyjnie ustawić ostrość. Ja osobiście już nie mam tak dobrego wzroku, więc wolę korzystać z takich bardziej ogólnych, które na jakichś konturach, kontrastach łapie sobie tą ostrość. Jak już ustawiliśmy ostrość, trzeba zrobić odbitkę. No ale szkoda papieru. Skąd mamy wiedzieć, czy po włożeniu tego negatywu jest idealny czas naświetlania i będzie to od razu gotowe? Najlepiej zrobić próbkę. Do robienia próbek są takie urządzenia, takie próbniki, które mają takie paseczki. Jeśli włożymy kartkę papieru do naświetlania, zamkniemy, Później pod powiększalnikiem kładziemy coś takiego i na przykład co dwie sekundy sprawdzamy czas naświetlania. Odchylamy dwie sekundy, odchylamy dwie sekundy, to już jest wtedy cztery sekundy. Następna znowu dwie sekundy, to jest sześć już wtedy. I tak dalej, i tak dalej. I na końcu robi się tak, że jest dwie, cztery, sześć, osiem, dziesięć. I mamy takie paseczki naświetlania. I po wywołaniu takiej próbki możemy stwierdzić, jaki mamy ustawić konkretny czas naświetlania, żeby zrobić normalną odbitkę. To bardzo ułatwia i pomaga, a także oszczędza papier. No, oczywiście kto bogatemu zabroni, możecie też robić sobie próbki na dużych kartkach, ale naprawdę można dużo stracić. Jestem przekonany, że po zrobieniu kilkuset odbitek na swoim powiększalniku, na tej samej chemii, w tych samych warunkach, w których będziecie pracować i na tych samych negatywach, które na co dzień używacie, sami wywołujecie, w pewnym momencie będziecie po prostu to mieli w głowie. Może nawet nie trzeba będzie robić tych próbek, ja nie zawsze je robię. Jeśli pracuję na tych samych materiałach cały czas, to wystarczy, że spojrzę na negatyw i wiem, o, tu będzie osiem sekund. I tyle. I zazwyczaj trafiam. U Was będzie dokładnie tak samo, także będzie łatwiej później. Na początku próbujcie, testujcie. Co jeszcze jest ważne w ciemni? Możecie pracować oczywiście jak chcecie, to jest Wasz wybór. Ja wybieram pracę na siedząco, mam tutaj krzesełka obrotowe i uważam, że praca w ciemni ma być przyjemnością, więc ja nie muszę na tym stać, męczyć swój kręgosłup, nogi. Ja siedzę, pracuję przy powiększalniku, a jak mam już odbitkę naświetloną, mogę podjechać do kuwet i wywołać. Także im wygodniej, tym lepiej. Polecam. Następny etap już w czerwonym świetle. Mamy negatyw, który wkładamy. Wybieram sobie klatkę, która ma być. Ok, już wiem. Palcami jeszcze przecieram, żeby nie było kurzu, tak delikatnie. Przykładam, zamykam i wsuwam do powiększalnika. Oczywiście na końcu jeszcze też będę poprawiał dodatkowo. O właśnie tutaj mam tak dosyć nierówno podłożony negatyw, ale to nie jest problem, łatwo jest to wyregulować. Ok, mam swój kadr.
Ustawiam maskownicę, ale teraz nie zamknę, więc muszę zrobić to w ten sposób. No dobrze, jest kadr i brakuje tylko ostrości. Nie wiem, czy ona jest. Przykładam swój przyrząd do regulacji ostrości i pierścieniem reguluję ostrość. Widzę, że jest już ostro, jest, są kontrasty, są ostrości. <clears throat> Jeśli będziecie chcieli większą odbitkę i powiedzmy pokręcę troszkę tym drugim pokrętłem, które jest odpowiedzialne za powiększenie zdjęcia, automatycznie obraz jest rozostrzony i muszę od nowa doostrzyć zdjęcie. Jest czerwony filtr. Przymykam i teraz mogę podłożyć tutaj papier. Tak jak mówiłem, najlepiej jest zrobić próbkę. Papier Ilforda, który chowam do szuflady. Wyciągam pierwszą kartkę. Kartka jest tutaj dosyć duża, ale ja, żeby zrobić próbkę, to ją po prostu rwę na cztery. I taka jedna czwarta wystarczy mi do naświetlenia. Bardzo ważne, za każdym razem zamykajcie pudełko i chowajcie w ciemne miejsce. Nie możecie zostawiać na wierzchu papier. Możecie w ten sposób stracić całą paczkę. Mój próbnik. Podkładam próbkę, wyłączam zegar i w tym momencie mogę naświetlać pierwsze dwie sekundy, potem następne dwie sekundy, następne dwie sekundy. Oj, i niestety poruszyłem chyba. I następne dwie sekundy. I teraz mam dwie sekundy, cztery sekundy, sześć sekund, osiem sekund. I z taką karteczką idę do wywoływacza. Odbitka już naświetlona, pora ją wywołać. Staramy się wsunąć rogiem, żeby od razu cała odbitka weszła do chemii.
Już jest w wywoływaczu. Poruszamy, żeby chemia równo do, dochodziła do każdego fragmentu zdjęcia, żeby równo pracowała ta chemia. Także delikatnie staramy się poruszać odbitką. Już pojawia się pierwszy obraz. To są prawdopodobnie te najdłuższe czasy naświetlania, bo przypomnę, było dwa, cztery, sześć i osiem sekund. Takie mieliśmy próbki. osiem sekund już jest tutaj widoczne. Dwie sekundy prawdopodobnie będą za krótkie. I za chwilkę będziemy wiedzieli. Przypomnę, że taki idealny czas naświetlania to jest około dziewięćdziesięciu sekund. Także mamy półtorej minuty na przygotowanie, wywołanie takiej dobrej odbitki. Jeszcze chwilę i będziemy zabierać ją do przerywacza. Głównie oceniacie wzrokowo. Przede wszystkim dobrze naświetlona odbitka nie będzie bardzo szybko czerniała. Bo gdybyśmy tutaj mieli powiedzmy dłuższy czas naświetlania, nie osiem sekund, tylko powiedzmy dwanaście, nie wiem, szesnaście, za chwilę zrobiłoby się czarne i częstym błędem jest coś takiego, że o, już się ściemniło, wyciągamy szybciutko. Nie, to nie ma sensu, ponieważ w tym miejscu ten, ta czerń nie będzie taka głęboka, jak powinna być. Dlatego czekamy do momentu, kiedy ten obraz będzie bardzo powoli już wychodził. Będziecie już widzieli, że, że to prawie, prawie idealny moment.
Poczekaj, nie ruszaj na chwilę, trochę zooma zrobię. Dobra.
Już około półtorej minuty minęło. Widzę, że ta odbitka nie będzie tak dochodziła bardziej. To już jest tak mniej więcej czas wywołania idealny. Łapię za różek tutaj. Ścieka chemia. Starajcie się tak robić, żeby ściekała do dołu. Nie machajcie odbitką, bo rozchlapiecie chemię wokół kuwety. Po prostu niech sobie sama ścieknie i wsuwamy do przerywacza. Tam trzydzieści sekund. Proces wywoływania zostaje zatrzymany. Tutaj ruszam, żeby szybko się odbitka przygotowała do utrwalania.
trzydzieści sekund i już zabieram ją. To jest mała odbitka, więc nie muszę długo trzymać w przerywaczu i wsuwam do utrwalacza. Tutaj około pięciu minut i będzie gotowy obraz do analizy, do obejrzenia i podjęcia decyzji, jaki czas naświetlania wybierzemy. Próbka gotowa. Mamy naświetlenie czterech różnych czasów. dwie sekundy, cztery sekundy, sześć i osiem sekund. Odbitka jeszcze jest mokra, ja nawet nie będę jej suszył, bo może to nie ma nawet tutaj znaczenia. Dla mnie ważne jest, czy jest dobrze naświetlona i czy wszystko jest ok z nią. Ja widzę już pewien błąd i, i uczulam Was teraz bardzo na to, że, żeby patrzeć na śmieci na negatywie. Ten negatyw nie jest czysty, tutaj jaki, jakiś paproszek się wkradł i już go widać na odbitce. Dlatego czyścimy dokładnie negatyw, może pomóc nam jakaś gruszka, przedmuchanie właśnie kurzu, ściereczka antystatyczna, płyn antystatyczny. Pozbywajcie się tego, bo potem nieładnie to wygląda na odbitce. Wracamy do tematu. Naświetlenie. Dwie sekundy, od razu widać, że jest to niedoświetlone. Cztery sekundy, szarości, słabe, niebo cały czas białe, nic nie widać. Tu mamy sześć sekund i już się pojawia struktura budynku. Można powiedzieć, że to jest prawie dobrze. osiem sekund, już są głębokie czernie, tutaj w cieniach i wydaje się, że to już jest całkiem niezłe. Ja się tak zastanawiam, czy osiem sekund nie jest zbyt długie, a sześć sekund za krótkie. Więc może zdecydujemy, że zrobimy odbitkę na siedem sekund. I robimy już dużą odbitkę, sprawdzamy, co nam wyszło. Zaczynamy robić nową odbitkę, która będzie klarowniejsza, dokładniejsza w porównaniu do tej pierwszej naszej bazowej. Naświetliliśmy finalną odbitkę i teraz możemy ją wywołać. siedem sekund, tak jak ustaliliśmy według próbki. Całe zdjęcie, cały kadr tak naprawdę. Już obraz się pojawia. Już widzimy pierwsze zarysy konturów. Za chwilkę będzie to już dobrze widoczne zdjęcie. Znajdujemy się teraz w ciemni Studium Fotografii Związku Polskich Artystów Fotografików. Studium uczy myślenia artystycznego, uczy fotografii tradycyjnej, fotografii niebanalnej. Jestem wykładowcą, uczę właśnie pracy w ciemni, wykonywania odbitek srebrowych.
Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam na kursy do S P A F-u, zapraszam do studium trzyletniego. Poznacie świetnych artystów, wykładowców. O, nasza odbitka już prawie jest gotowa. Mamy czernie, mamy szarości, pojawiły się szczegóły w niebie. Czy ona jest dobra? Ona prawie jest dobra, bo tak naprawdę w czerwonym świetle powinniście mieć troszkę za ciemne zdjęcie. Ono nie może być takie idealne, jak Wam się wydaje, to już i wyciągajmy. Nie, ono musi być ciut troszkę ciemniejsze, bo w białym świetle ono będzie zupełnie inaczej odebrane, ono będzie o wiele jaśniejsze. Więc tu zawsze musicie się nauczyć, że wyciągacie odbitkę lekko za ciemną, nie, nie idealnie wywołaną, tak jak Wam się wydaje, według własnego wzroku, tylko troszkę ciemniejszą, jakby już przewołaną. A zapewniam Was, że ona później będzie jaśniejsza, bo to jest tylko złudzenie optyczne w czerwonym świetle. No już prawie gotowa. Jeszcze chwilkę tak, jeszcze dopieszczałbym jakieś szczegóły tutaj w, w kominach. Tutaj jeszcze widzę bardzo mocno w światłach. Tylko że wtedy ucieknie nam ta część, która jest w cieniu. W następnym odcinku pokażę Wam, co zrobić, żeby ta odbitka, na tej odbitce były szczegóły i w światłach, i w cieniach, i żebyście zobaczyli to, co jest tutaj na niebie. Żeby te chmury były bardzo mocne, nie tylko delikatnie się pokazywały, ale także, żeby one były taką dużą częścią tego zdjęcia, taką poważną. Ok, dla mnie to zdjęcie już jest prawie gotowe, więc wyciągam, łapię za różek, ścieka chemia, powolutku, niech sobie ścieknie, jest. I wrzucam do przerywacza. trzydzieści sekund w przerywaczu, a potem do utrwalacza na pięć minut. I odbitka będzie gotowa. Odbitka już utrwalona, możemy włączyć białe światło. I teraz ekscytacja, wyciągam ją.
Chemia spływa powolutku. Przekładam do nowej kuwetki, w której będę płukał. Ja mam dużą kuwetę, która może kilkanaście, kilkadziesiąt odbitek płukać na raz, ale że mamy jedną, więc wykorzystam mniejszą kuwetę. Puszczam bieżącą wodę i spłukuję utrwalacz. To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli nie spłuczemy utrwalacza, to odbitka będzie potem żółkła. Puszczam wodę i jedziemy. Kilka minut płukania. Bardzo dokładnie trzeba oczyścić odbitkę z utrwalacza. Można zostawić na parę minut. Ona się wypłucze i za chwilkę będziemy ją suszyć. Odbitka została wypłukana, praktycznie jest gotowa. Pozostało nam ją tylko wysuszyć, ale zanim ją powiesimy do wysuszenia, warto obejrzeć ją i zastanowić się, czy wszystko jest ok, bo może zanim dokończycie ten proces i wysuszycie, może okaże się, że coś jest nie tak i trzeba powtórzyć. Więc analizujemy po kolei szczegóły. Wszystko jest ostre, tak jak tutaj oglądam, więc ostrość była dobrze ustawiona na powiększalniku. Nie ma poruszeń, bo czasami zdarza się tak, że w trakcie naświetlania zrobimy taki lekki ruch, coś stukniemy i potem jest yy, taka jakby multiekspozycja albo rozmazany obraz. To wszystko jest ok, mamy bardzo ostry, bardzo wyraźny obraz. Naświetlenie też jest bardzo dobre, bo praktycznie i w światłach tutaj widać jakieś szczegóły i w cieniach. I to jest bardzo ważne, żeby ten zakres tonalny był jak największy, żeby pokazać jak najwięcej szczegółów. No chyba że macie taki pomysł, że ma być tylko kontrast czarne i białe. Ale zakładam tutaj, że yy, miała być zrobiona, ma być zrobiona porządna, dobra odbitka, która, na której wszystko widać. I tak jest. Są przejścia tonalne, są szarości, są szczegóły w cieniach, są szczegóły w światłach. Także w tym momencie wystarczy tylko ściągnąć wodę z, tutaj z papieru i powiesić na sznurku, tak jak pranie, niech sobie ta odbitka wyschnie. Ja myślę, że około pół godziny do godziny, w zależności od tego, jaka temperatura jest w pomieszczeniu, ona będzie już sucha i będziecie mogli cieszyć się gotową odbitką. Dziękuję. W następnym odcinku dowiecie się, czy ta odbitka może być jeszcze lepsza. A może być, ponieważ możemy zwiększyć kontrast i możemy pokazać szczegóły w innych tutaj jasnych partiach. Zapraszam za miesiąc na trzeci odcinek.